Musimy sobie ogarnąć troszkę więcej, jak chodzi o Tapping Simulatora, a mianowicie chcę wam, poka- chcę wam pokazać, jak będzie wyglądała ta boss arena, bo jest już ona dodana do gry, ale jeszcze nie działa ona, bo jak sami widzicie, ten teleport jest zablokowany i nigdzie nie teleportuje. Ale ja dzisiaj wam właśnie pokażę, jak się do tej boss areny dostać. Musicie mieć na początek odblokowane wszystkie światy, jakie są w tej grze na razie. I wtedy właśnie możecie się w tamto miejsce dostać. Więc idziecie sobie tutaj, idziecie tu, idziecie do tej wyspy, którą wam pokazywałem w poprzednim odcinku, yy, właśnie tej. I musicie tutaj wejść. No i jak już tu jesteście, to od razu tak powiem wam, że ta lawa nie działa, nie zabija. I tutaj jest mini bug, dzięki któremu można się tutaj w takie miejsce przedostać, właśnie to. I tutaj patrzcie, tutaj widzowie jest normalnie spadek. A pewnie niektórzy z was się już domyślają, skąd jest ten spadek. Ja teraz szczerze się zgubiłem. Ja wam powiem, a dobra, tu byłem. E, dobra. Teraz spadłem, teraz się zgubiłem. W ogóle tak teraz wyglądają moje pety, troszkę są lepsze, ale dobra, teraz sobie założę te moje pety pod jumpy, bo one mi są dokładnie tak te peciki potrzebne, żeby wam to pokazać, bo teraz mam dwanaście jumpów i zaraz pokażę wam piękną boss arenę. No tylko jeszcze raz oczywiście musimy się w tamto miejsce wrócić, tak więc wracamy. Pyk, pyk, dobra. Idziemy tu sobie, wracamy. Okej, pyk. Idziemy sobie teraz w to miejsce. Y, tutaj, tu, tu, tu. Teraz tu, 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 tu. No i pyk, jesteśmy na suficie i zobaczcie, tam jest coś ciekawego, czego masa osób może nie widzieć. Więc właśnie tam musimy teraz się dostać. Skaczemy sobie, bo to nie jest spawn, dokładnie tak. Jest to piękna boss arena, widzicie ją? Bo ja widzę, mi się, powiem wam, mega podoba. Mi się, powiem wam, naprawdę podoba.
Jest bardzo ciekawa. Zobaczcie zresztą sami, widzowie. Tu nie można nigdzie wejść. Jest zablokowane. Ale widać, że tam będzie teleport, bo tam jest portal, który się ciekawie świeci i pewnie będzie ten portal ze spawna, a tu normalnie już twórcy to szykują. Tak więc chciałem wam po prostu udowodnić, że twórcy nie zapomnieli o zapowiedzianej przez nich Boss Arenie. Cały czas ją tworzą. Cały czas jest ona robiona i tworzona, tylko po prostu nie jest widać to takie proste zaprogramować tą Boss Arenę. Jak widzicie, tu nigdzie nie ma przejścia. Nie da się przedostać tutaj, ale myślę, że ciekawy, ciekawy przeciek znalazłem. W sensie nie znalazłem, ja to z polskiego, znaczy z polskiego, z angielskiego YouTube'a znalazłem, ale naprawdę ciekawy ten portal. Muszę przyznać, nie mogę się osobiście doczekać. Jest nawet szansa, że ten update, który będzie za sześć godzin, wprowadzi Boss Arenę. Yy, nie wiem, jak, co o tym myślicie. Ja szczerze jestem bardzo, bardzo ciekawy, jak będzie ta Boss Arena działała, że właśnie ją zrobili. Ym, naprawdę, ja jestem bardzo ciekawy. Yy, no i się co? I się przekonamy, jak to będzie wyglądało Boss Arena, jak już ona, słuchajcie, wyjdzie, to się dowiemy. Mnie to, powiem wam, bardzo ciekawi. Mnie to, powiem wam, bardzo ciekawi ta Boss Arena, bo wygląda ona naprawdę kozacko. A teraz w takim razie wróćmy sobie do tego, tego. E, wróćmy sobie do... Poczekajcie, gdzie jest ta wyspa? Dobra, ja się już zgubiłem. Słuchajcie, zgubiłem się, spadam w dół. Ale naprawdę myślę, że mega ciekawie z tą Boss Areną. Myślę, że ciekawie, że to znalazłem. Ym, yy, no i co? Jak właśnie tu widzicie, jest new update i są pytajniki. Tu to wystrzeliło. Chwila, co to jest? Tego nie było wcześniej. Co to jest? Widzowie, bo ja nie wiem, co to wystrzeliło. Jakieś fajerwerki? Co to było? Nie, nie mam pojęcia. Dobra. Yy, tak więc co? Chciałem tylko wam to powiedzieć. No i w tym odcinku to by było na tyle. Pa, pa.